Ostatnio dostałam pytanie od jednej z osób, co ma na celu partner, który zakończył związek, ale co jakiś czas wysyła wiadomości i wysyła swoje zdjęcia. Otóż zastanawianie się, co on ma na celu, tak naprawdę jest zjadaczem naszej energii. Czasem, kiedy nie jesteśmy w stanie pogodzić się z rozstaniem, szukamy takich sygnałów, że a może jednak on się mną interesuje. Więc jeżeli druga osoba wysyła nam niejasne komunikaty, kończy relację, a jednocześnie nie kończy jej, bo wysyła jakieś informacje, to mamy dwie opcje do wyboru. Jedna, zignorować to i uznać, że związek się zakończył i my nie chcemy dalej w to brnąć i odpowiadać, być jakimś rodzajem zabawki kogoś, kto jest z doskoku. Druga rzecz, możemy zapytać drugą osobę, co ma na myśli, po co to robi. Jednak czy uzyskamy szczerą odpowiedź, to jest wątpliwe, dlatego że jeśli padają podwójne komunikaty, takie jak przed chwilą wymienione, chcę być z tobą i nie chcę być z tobą, może się okazać, że druga osoba tak naprawdę sama nie wie, czego chce i to my musimy o siebie zadbać i zastanowić się, czego my chcemy, co nam w tej sytuacji służy. Czy chcemy tego kontaktu, czy nie i to zrealizować, postawić granice.